Teraz robimy... O, są panowie z Ireko, my tu kręcimy sobie relacje na żywo, więc proszę nam krótko powiedzieć, co to jest to ogrzewanie elektryczne, bo bardzo często klienci o to pytają.
Proszę pana, e, zapraszam pana do środka, to panu
Okej.
Ogrzewanie elektryczne na podczerwień. Najlepiej w połączeniu z fotowoltaiką, e, folię, e, które możemy montować na suficie, na podłodze, zarówno pod dolewkę, jak i pod panele podłogowe.
Mhm. Mhm.
E, Możemy też dywersyfikować sam e, montaż, czyli mamy folię i pomieszczenia połączone ze sobą, które są ogrzewane za pomocą mat, czyli z drutem oporowym.
Mhm.
Yy, najlepszy system w połączeniu z fotowoltaiką, wtedy utrzymujemy w zasadzie ogrzewanie bezkosztowe.
Mhm. Czyli jakby fotowoltaika produkuje nam prąd do instalacji i jak...
Tak, zasila nam instalację.
Mhm.
Instalacja jest całkowicie yy, zasilana energią elektryczną, wtedy mamy yy, tanie ogrzewanie.
Okej, a czy to wymaga jakichś specjalistycznych urządzeń, jeżeli na przykład, nie wiem, stanie się jakaś sytuacja, że gdzieś tam ta folia się przedziurawi albo coś, czy trzeba wyłączać całe ogrzewanie, czy wystarczy wymienić to punktowo, jak to wygląda?
Nie, jest to system dopracowany przez dziesięć lat w zasadzie przez producentów, czyli słowacką firmę Max Eco.
Mhm.
Firma na przestrzeni tych lat dopracowała tak sposób montażu, że wszystkie zagrożenia, które są, są eliminowane. Czyli to, o co Pan pyta, jeżeli przewiercimy nawet w podłodze produkt zainstalowany, za pomocą kamery termowizyjnej możemy precyzyjnie określić miejsce usterki i takie miejsce naprawić.
Mhm. Mhm.
Na czas, kiedy nie będzie nam działał wybrany element uszkodzony, montaż i projekt jest tak dopracowany, że podpinany jest każdy pas z osobna. Co daje nam taką możliwość, że nie musimy wyłączać całych obwodów w pomieszczeniu, tylko uszkodzony pas.
Mhm. Czyli w zasadzie, jeżeli w trakcie, w środku zimy trafi mnie coś i nie będę miał ogrzewania w jednym pomieszczeniu, to i tak wreszcie domu będę miał ogrzewanie, tak?
Nawet nie w jednym pomieszczeniu, a tylko w części tego pomieszczenia.
Okej.
Bo jeżeli mamy tutaj to pomieszczenie i mamy pięć pasów i będziemy mieli uszkodzony pierwszy, możemy wyłączyć, wypiąć tylko ten pierwszy, pozostałe nam będą działać.
Mhm. Mhm. Okej.
To odróżnia nasz system od innych na rynku.
Okej. A proszę mi powiedzieć jeszcze tak mniej więcej, ile realizacji rocznie wykonujecie, jeśli chodzi albo ile metrów kwadratowych bieżących, czy macie jakieś takie dane?
Znaczy, yy, mówimy o Polsce, czy mówimy o Europie, dlatego że Max Eco jest spółką międzynarodową i w tej chwili yy, w Europie są Realizowane bardzo duże inwestycje.
Mhm.
Są to biurowce, są to apartamentowce.
Mhm.
Bardzo mocno rozwijają się rynki na Ukrainie.
Mhm.
Polska, no na razie inwestycje są na poziomie domów, może jakichś niedużych inwestycji deweloperskich.
Mhm.
Natomiast nie jesteśmy jeszcze w obszarze wielkopowierzchniowym.
Okej.
W związku z tym jakby ten metr kwadratowy nie jest odniesieniem.
Mhm. Okej, rozumiem.
Ilość inwestycji, tak.
Okej.
System jest oparty o energię elektryczną, więc w momencie, kiedy przeżywamy dosyć duży boom na rynku, jeśli chodzi o fotowoltaikę, jakby skala zainteresowania bardzo, bardzo wzrosła.
Mhm.
Jest to kilkaset procent, tak.
Mocno wzrosło, okej, okej. Okej, a czy takie ogrzewanie elektryczne się opłaca? Bo powszechnym takim stwierdzeniem jest, że ogrzewanie elektryczne to jest męka, jeśli chodzi o koszty. Dla, nawet jeżeli nie ma fotowoltaiki, nie? To, to, to jest to bardzo energochłonny system gdzieś tam, który jest drogi w utrzymaniu.
Tutaj odniósłbym się do y, y, zapotrzebowania energetycznego budynku. Jeżeli będzie Pan miał budynek w klasie energetycznej y, słabej, będzie nieodpowiednio
Mhm. Mhm. Powiedzmy, że to jest jakiś budynek stary. Ogólnie stary, nie nowo budowany, nie?
stary, to nieważne jakie, jakiego Pan użyje paliwa. Jeżeli będziemy zasilać prądem, zużyje Pan dużo prądu.
Mhm.
Natomiast jeżeli będzie Pan ten nieszczelny budynek ogrzewał węglem, będzie Pan musiał odpowiednio więcej węgla użyć.
Mhm.
Tak więc jakby punktem wyjścia jest to, żeby domy były odpowiednio wybudowane, ewentualnie zmodernizowane.
Okej. Mhm. Okej.
Ogrzewanie elektryczne to jest jedyne ogrzewanie, które jest kompatybilne z paliwem, które możemy sobie sami wyprodukować. Niech Pan zauważy, że gazu Pan nie wyprodukuje sam, prawda?
Mhm.
Węgiel, no też raczej Pan sobie kopalni nie otworzy.
No też nie.
A prąd to jest jedyne paliwo, tak to nazwijmy, które możemy sobie wyprodukować sami na własnym dachu.
Energia taka. Mhm. Okej. No to faktycznie, faktycznie ma to sens, nie?
Jest to argument, potem jest Pan całkowicie uniezależniony od rynków. Dlatego, że paliwa to jest też pewien rynek, prawda?
Mhm. Mhm.
Tam mogą się kształtować w różny sposób ceny, różne czynniki mają wpływ na poziom tych cen.
Mhm.
Natomiast prąd, jeżeli Pan sobie go sam będzie produkował, to w zasadzie tylko operator może Panu jakieś niewielkie ruchy tutaj robić, jeśli chodzi o...
Mhm. Opłatami stałymi. Mhm.
Dokładnie tak.
Mhm. Okej, w porządku. No to w skrócie tak to wygląda. E...
Ja bym jeszcze się odniósł tylko do kilku rzeczy, dlatego że warto też uwzględnić kwestię samego montażu, bo montaż jest bardzo prosty.
Mhm. Mhm.
Kwestie gwarancji. Mamy piętnaście lat gwarancji na ten produkt i serwis.
Mhm. Na systemie. Mhm.
Bo mając pompę ciepła, no jednak wymaga corocznego przeglądu.
Tak jest.
Gwarancja to jest pięć, powiedzmy tam troszkę więcej lat, jak się dokupi. Tak samo jest z kotłami, czy to jest pelet, czy to jest gaz jakikolwiek.
Mhm.
Tutaj system w zasadzie całkowicie bezawaryjny, piętnaście lat gwarancji. Warto, warto to uwzględnić.
Możliwość montażu na suficie, na podłodze.
Jest tak, na ścianie również. Yy, szybki montaż, demontaż.
Mhm.
Montując na suficie, montujemy to naprawdę na pod. Tutaj jest tutaj kartonowo-gipsowy, tak?
Gipskarton. Tak, więc tutaj można zamontować.
No to dokładnie. To na stelażu przerzucamy y, folię, zakręcamy, jeśli chcemy zdemontować czy coś naprawić.
Proszę mi jeszcze powiedzieć y, krótko na temat sterowania tym ogrzewaniem. Jak to wygląda? Bo to też jest bardzo częsty element, który jest chyba inny w stosunku do standardowych systemów grzewczych.
Znaczy przede wszystkim trzeba wziąć pod uwagę to, że sama regulacja jest kilka sposobów.
Mhm.
Możemy sterować termostatami manualnie, są to elektroniczne termostaty, bądź z, przez Wi-Fi.
Mhm. Mhm.
Możemy mieć centralę w głównej części domu, czy w smartfonie, który Pan ma w ręce.
Mhm.
Może Pan sobie wysterować każde pomieszczenie z osobna.
Okej.
Bądź, tak jak mówię, jeśli są termostaty zainstalowane w poszczególnych pomieszczeniach, możemy manualnie sobie dostosować.
Mhm.
Oczywiście termostaty mają funkcję regulacji dobowej, tygodniowej, wszelkiego rodzaju opcje.
Mhm.
Warto też wziąć pod uwagę to, że jeżeli nie mamy budynku całorocznego, tylko taki, którego, który użytkujemy powiedzmy w weekend w górach, to będąc w domu sto kilometrów dalej, jeżeli mamy połączenie z internetem, możemy sobie już włączyć ogrzewanie, przyjeżdżamy za trzy godziny i mamy ciepło w domu.
Mhm. Mhm. Ekstra, ekstra. No myślę, że wszystkie jakieś takie wstępne informacje i moje pytania, wątpliwości Pan powyjaśniał. Także lecimy dalej. Dziękuję bardzo za pomoc.
Dziękuję również. Zapraszam.
Ciach. Dobra. Więc jak widzicie, ogrzewanie elektryczne wcale nie musi być drogie, wręcz przeciwnie, wygląda na to, że jest tanie, nawet tańsze od ogrzewania tradycyjnego. Warto, myślę, zwrócić uwagę na to, że teraz, w dobie nowoczesnych domów energooszczędnych, nie liczy się to, ile ciepła my dostarczymy do tego budynku, tylko w jaki sposób je rozdysponujemy po budynku. Czyli jeżeli mamy dobre sterowanie ogrzewaniem, to możemy oszczędzić naprawdę grube pieniądze na to, żeby to wszystko nie szło w tak zwany komin. To, co zagrzejemy. O, tutaj.